No cześć.
Tak, tak. Cześć, siemanko, z tej strony Piczo dwieście dwadzieścia, jest ze mną
Szkudny. I to będzie...
Żydalek.
U mnie to będzie drugi sezon, pierwszy odcinek ze Skyblocka. Bo na tamtej wyspie już nie gramy.
Jej, dobra, ym, zacznijmy od ścinania li...
Bo mi premium zablokowali.
Co ja gadam?
Bo mi premium zablokowali. Tak to jest, jak się kupuje e, Minecrafta na Allegro. Nie polecam.
Cieszę się, o, już mam dwie sadzonki. Ty, ja chciałem powiedzieć, no to teraz ścinamy liść, listy. A mam trzy sadzonki, lol.
Lisy. To damy.
Wkładam je do skrzynki, mamy cztery. A no, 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 drewno.
Dobra, to się zajmij drewnem, ja z y, tego dirta ogarnę. E, czekaj.
A ja zaraz zrobię kobla. Znaczy generator.
Daj mi parę desek, daj mi parę desek.
Ja robię. Jep, jep.
No, zbieraj. O, zebrał.
Drewno tak. Wow, że fajnie.
Dobra.
Yeah, fuck yeah, fuck yeah, fuck.
Ojej, ale mam lagi. Mm.
Czekaj, ja teraz... Właśnie, ki...
To jest mój sposób, patrz na to, patrz, piszę na to, to jest dobry... Nie, nie niszcz tutaj, nie niszcz dirta. Patrz, to jest dobry...
Ej, patrz.
No.
Wy sobie ukośnik kit toles.
Ukośnik, nie niszcz tego dirta.
Muszę parę... No ja muszę parę, bo chyba chcę generator zrobić dla twojej wiedzy.
Ale nie niszcz, ja ci pokażę, nie rób nic, ja wiem, co zrobić, zostaw, nie niszcz tego. Wróć tam, wróć. Weź to załataj.
Nie, nie, ja coś robię.
Załataj, ja ci pokażę, co masz zrobić, ja to zrobię, zobaczysz. Weź to załataj, okej?
Hmm.
Pokażę ci, daj mi parę sekund. Zasadź drzewko czy coś tam porób, ja to ci pokażę, co ja zrobię.
Czekaj, łap dirta. Ja wsadzę wszystko do skrzynki, masz mi albo nie mam.
Po co mi tego dirta dajesz? I skąd ty go masz?
No, tak by było.
Dobra. Tak, tutaj... O. Zaraz muszę zmienić sobie tylko render, bo fara mam.
Co ty odwalasz?
Okej. I patrz teraz, patrz, co tak się robi, patrz. Patrzysz na mnie? Patrz.
Mhm.
Nie, ach, fuck!
I ścinasz dirt.
Island.
No i ukośnik Island Home, szybko, szybko, szybko!
Home. Nie mogę. O dobra, jestem. LOL, nie zginąłem. O nie, nie jest dobra, zginąłem.
Deski zleciały, debilu.
Tak? Island Home.
Tak, brawo Yeti. Brawo, brawo Yeti! Łap te muchomorki.
Jedna deska, spokojnie, ej.
Ej, ja na Island Home wyrzuciłem tutaj.
Czemu grzybki tu wyrzucasz?
No bo nie ma miejsca, a ja, a ja tam widzę coś.
Ej, lol, skąd ty to masz? Skąd mamy dwa melony?
Ej, tutaj była zbugowana woda!
No wiem. Ty, dobre, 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 już wiem, już wiem, jak to zrobimy, już wiem, jak to zrobimy.
Nie? I cieszę się.
Zaraz ci pokażę, o co chodzi mi.
Home. No dawaj mi kurde dirta, no wie, jak to wiem coś tu.
No ja nie mogę, ej, co ja mam? Jakieś ja mam lagi ostre.
Że to u góry zostawisz, a pod spodem zniszczysz, tak?
No co jest? Ej, ja tu postawiłem workbencha, czemu go tu nie ma? Gdzie ty jesteś?
Ciebie nie widzę.
Czekaj, sprawdzę, czy mam jakieś lagi.
Dawaj mi dirt!
O ja, jakie lagi!
Cieszę się.
Zaś nam dirta.
To bardzo się.
No, rób tego workbencha. Czemu patyki? Jak chcę workbencha?
I...
Mam trzy workbenche, zajebiście. Nie niszcz tego dirta!
No w dupie to mam, ja tu robię generator kobla chyba nie wiem.
Ej, Deklu, no. Ja wiem co... Czekaj, ja wiem, ja to zrobię, daj mi chwilę, no.
Tu. Tu musi być.
Ogarnij się, nic tam, nic tam nie rób, słyszysz?
Yy, I ja... No debilu, ja muszę chyba zbudować generator kobla dla twojej wiadomości.
Ale nie, no nie rób, weź to, Deklu, no ja pierdolę, co za chuj. Weź to niszcz. No niszcz to!
Nie! To postaw wodę, debilu!
To, no to postawiłem, no niszcz to teraz. Ej.
Gdzie niby?
No, postawiłem pod tym, no niszcz to.
Widać.
Tak?
Mam? Teraz z drugiej strony. Teraz z drugiej strony.
Teraz nie.
No jaki idiota!
<laughs> No, chodź.
Dzięki! Island home. Island home, dawaj, dobra jest.
Dobra.
Dawaj pod następnym.
Dobra, ja ci zaraz tutaj zrobię tą płachtę. Czekaj, to się robi tak, tak.
Debilu, no pod następnym.
Nie, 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 spadnę, spadnę, spadnę. Nie, nie mogę spaść.
Zniszczę tego dirta w dupie mam.
Niszcz go, no.
Kurwa i poleciał. No i dirt poszedł się walić, ale dobrze, że tu jest sklep.
Nie, nie, czemu poszedł się walić? Ja go zbiorę. Lol, czemu, czemu oberwałem, jak spadłem do wody?
Spawny. No bo jesteś nowym. Ja, ja idę na spawna.
Ach, zginąłem.
Okej.
Kośnik.
Okay. Nether portal e, dla graczy z, z Skup. E, ja kupię, kupię trochę dirtu, bo,
Ej, wiaderko nam, wiaderko straciliśmy.
bo mam to w dupie, bo jesteś nobem! No czemu to się nie chce? A, to jest sell. To też jest sell, a tutaj pewnie jest buy.
Dobra, czekaj. Wylejmy to na chwilę tutaj. To tam stamtąd zabierz.
Skup, a tutaj sklep, no.
To.
Wow, nawet są jajka, creeperów i to nie wiem.
To weźmy na razie tutaj wylejmy.
Ła, zbugowało.
Okej, w razie